Jeżeli jesteś tu ze mną, to znaczy, że jesteś zainteresowany w dalszym ciągu zagadnieniami kontroli drogowej. Nie będę przedłużał. Zaczynam część drugą. Według rozporządzenia policjant wydaje wiążące polecenia kierowcy i pasażerom. Na przykład wyłączenie silnika, wyjście z pojazdu lub pozostanie, włączenie świateł awaryjnych. Zachowanie te określa paragraf 24. Zapis w rozporządzeniu można nazwać chałturą prawną, ponieważ policjant, wydając wspomniane polecenia, przede wszystkim wyjścia czy pozostania właśnie w pojeździe, ogranicza wolność kierowcy lub pasażerów, która jest sprzeczna z konstytucją, na przykład z artykułem 31 ustęp 3 czy 41 lub 92 ustęp 1. A przecież mamy do czynienia z rozporządzeniem, czyli zgodnie z artykułem 87 Konstytucji najniższym aktem prawnym. Zwracając uwagę na okoliczności i sprzeczności prawne, mam na celu naprowadzenie Was w myśleniu o zawiłościach prawnych, które wydają się oczywiste, a jednak takie nie są. Przecież w nich funkcjonujemy od lat jako uczestnicy ruchu, w próżni prawnej, poddając się często wartościom wypowiedzi funkcjonariusza w trakcie kontroli drogowej. W rzeczywistości to każdy funkcjonariusz powinien być osobą wiodącą, któremu prawo nie jest obce. Jednocześnie wykonuje czynności jako osoba publiczna, funkcjonariusz, określony artykułem 115 Kodeksu Karnego, wykonuje zawód zaufania publicznego. Suma tych atutów chroniących funkcjonariusza, np. artykuł 222 czy 223 Kodeksu Karnego, podczas wykonywania oczywiście swoich obowiązków służbowych stanowi jednocześnie obowiązek zachowywania się zgodnie z prawem i w jego granicach. Stanowi o tym Konstytucja w artykule 7 lub artykuł 6 w KPA określa właśnie zasadę praworządności. Funkcjonariusz w swoich czynnościach nie powinien być komentatorem, z czym często mamy do czynienia podczas kontroli.
Ma w obowiązku stwierdzać, czy postępowaliśmy niezgodnie z prawem, poinformować nas o tym, podać podstawę prawną, a na podstawie której postępuje i przejść do czynności ukarania. Wcześniej dając jednak możliwość wyjaśnień, co też często uważane jest za zbędną dyskusję, a przecież to podstawowe prawo podczas pierwszych czynności w postępowaniu o wykroczeniach czy w postępowaniu karnym. Uchybienia funkcjonariuszy są działaniami bezprawnymi, które w pewnych okolicznościach można uznać na naszą korzyść. Jeżeli mamy do czynienia z nadużyciem prawa przez funkcjonariuszy podczas kontroli drogowej, mamy prawo do złożenia skargi. Skargi do właściwego miejscowego prokuratora na legitymowanie, na co wskazuje artykuł 15 ust. 7 ustawy o policji. Podsumowując omówienie kontroli drogowej, chciałbym nawiązać do publikacji pana profesora Artura Mezglewskiego, który w swym wydaniu Prawa i obowiązki kierujących pojazdami oraz uprawnienia organów kontroli w świetle nowych przepisów o kontroli ruchu drogowego wskazał znacząco na nowe rozporządzenie, właśnie rozporządzenie, które omawialiśmy z listopada 2019 roku, jako chałturę prawną, która powoduje chaos dla funkcjonariuszy, jak i dla uczestników ruchu. Według rozważań we wspomnianym wydaniu podzielił kontrolę na trzy etapy, biorąc pod uwagę zasadniczą rzecz, mianowicie zmiany praw i obowiązków kontrolowanego i kontrolującego, które diametralnie się zmieniają podczas kontroli. Pierwszy etap, określony jako procedura bezpieczeństwa, w którym kontrolowany powinien podporządkować się funkcjonariuszowi, który stwierdza, iż może kontrolę przeprowadzić bezpiecznie, biorąc pod uwagę swoją osobę, jak również osoby kontrolowane. Drugi etap to procedury administracyjne, określane jako kontrola właściwa. Kontrolowany tutaj powinien uzyskać prawo do zarejestrowanych wyników pomiaru, Prawo do udostępnienia dokumentów legalizacyjnych, czy też badań metrologicznych, urządzeń pomiarowych i wreszcie trzeci etap, prawo do sporządzenia notatek w formie pisemnej, fotonotatek, nagrywania dźwięku, obrazu, całości kontroli, czyli czynności przedprocesowe. Są to czynności przedprocesowe, tak zwane zbieranie dowodów. Podsumowując rozporządzenie o przeprowadzeniu kontroli drogowej z listopada 2019 roku, można śmiało je określić, iż ma charakter tworzenia pierwotnych praw dla funkcjonariuszy, które w żaden sposób nie są poparte nadrzędnymi zapisami prawnymi w ustawie i są sprzeczne z aktami prawnymi najwyższej instancji, czyli Konstytucji. Narracja rozporządzenia ma charakter autorytatywny, totalitarny w stosunku do osoby kontrolowanej, a ze względu na możliwość zmieniającego się stanu prawnego tej osoby podczas kontroli jest to pogląd o podłożu co najmniej błędnym. W sytuacji kierowanych zarzutów przez funkcjonariusza w kierunku kierowcy zmienia się status prawny kontrolowanego. Wchodzi w zakres kodeksu wykroczeń, a tym samym ma prawo do obrony, o czym już wspomniałem. Do obrony, czyli wyjaśnień, zbierania dowodów w celach odwołania od decyzji o wykroczeniu. Pragnę wskazać na zagadnienia samego wykroczenia przypisanego przez funkcjonariusza. Proszę wziąć pod uwagę, że popełniony czyn zabroniony, bezprawny, musi być dookreślony przypisaną winą w czasie popełnienia danego czynu, czynu bezprawnego, na co wskazuje artykuł 1, paragraf 2 Kodeksu Wykroczeń. Nie chcę rozstrzygać w tym miejscu charakteru samego przesłania, pojęcia i istotę czynu w kodeksie wykroczeń. Na pewno musi wystąpić uzewnętrzniona wola czynu, charakteryzująca się również podżeganiem, usiłowaniem lub pomocnictwem. Ona może się charakteryzować. Może on wynikać z działania lub zaniechania, na przykład braku zatrzymania się w miejscu znaku B20, czyli znaku stop. Jest to zaniechanie. Jednocześnie nie zawsze ma charakter bezprawny, chociażby w przypadkach okoliczności obrony koniecznej.
Przekraczamy prędkość ze względu na ucieczkę przed napastnikiem, czy też stanem wyższej konieczności, artykuł 16 Kodeksu Wykroczeń. Czyn bezprawny jako wykroczenie może być wykluczony w przypadku np. artykułu 17, który nawiązuje do stanu niepoczytalności lub poczytalności ograniczonej, w ograniczonym wymiarze, które mogą charakteryzować się silnym, nagłym wzburzeniem, silnymi emocjami, co może odzwierciedlać obniżenie logicznego myślenia w chwili właśnie popełnienia czynu bezprawnego. Pomijając powyższe przywołania, kodeks wykroczeń znamiennym będzie również, iż w czasie zarzutu wykroczenia czyn musi być właśnie, tak jak wspomniałem, bezprawny. A żeby takim go określić, musi być zabroniony przez między innymi ustawę. W tym przypadku to dany akt prawny stanowi o naruszeniach, na przykład przekroczenia prędkości czy zakazie postoju. Fakt ten niestety jest często pomijany przez kontrolujących, którzy w swoim przekonaniu nakładają karę za czyn, który nie został popełniony, ponieważ w czasie jego popełnienia nie zostały spełnione normy prawne. Najbardziej naocznym przykładem braku spełnienia wspomnianych norm prawnych podczas kontroli drogowych są znaki drogowe, pionowe lub poziome. Ustawa Prawa ruchu drogowego obejmuje swoją normą prawną w artykule 7 znaki i sygnały drogowe, wymieniając je w ustępie pierwszym, jednocześnie nadmieniając w ustępie drugim o rozporządzeniu i jego zawartości prawnej. Można powiedzieć sens jego prawnego istnienia, a mianowicie określi w drodze rozporządzenia znaki i sygnały obowiązujące w ruchu drogowym, ich znaczenie i zakres obowiązywania. Mamy tutaj w ustawie, w akcie prawnym potwierdzenie prawne powszechnego porządku prawnego, jego hierarchii, zgodnego z artykułem 87 ust. 1 Konstytucji. W tym przypadku rozporządzenie o znakach i sygnałach drogowych poparte jest ustawą. Nie stanowi samoistnej normy.
Dodatkowo ustęp 3 wspomnianego artykułu 7 w ustawie Prawa ruchu drogowego określa w swej treści załączniki do rozporządzenia w formie szczegółowych warunków technicznych dla znaków i sygnałów drogowych. Nadmieniając, iż uwzględniając konieczność zapewnienia czytelności i zrozumiałości znaków i sygnałów drogowych dla uczestników ruchu drogowego, określi w drodze rozporządzenia szczegółowe warunki techniczne dla znaków i sygnałów drogowych. Mamy tutaj pełne wsparcie prawne ustawowe do rozporządzenia i jej załączników, które spełniają w swej treści warunki techniczne. Wspomniana podstawa prawna nie posiada dwuznaczności, co jest bardzo istotne. Jest oczywista i transparentna. Oznacza to, że w sytuacji, w której nie będą spełnione warunki z rozporządzenia i szczegółowych warunków technicznych znaków i sygnałów drogowych, jednoznacznie można stwierdzić, iż nie ma przesłanek do wykroczenia. Nie ma możliwości popełnienia czynu bezprawnego, nie występuje czynnik winy. Jeżeli znaki i sygnały drogowe tracą moc prawną, po prostu prawnie na drodze nie istnieją. Za oznakowanie danej kategorii drogi odpowiedzialny jest zarządca drogi. To też jest określone między innymi w ustawie o ruchu drogowym lub ustawie o drogach publicznych. To on w ramach narzuconych ustawą właśnie o drogach publicznych zadań zobowiązany jest między innymi do prawidłowego oznakowania drogi, zgodnych z normami, jednocześnie usytuowaniem znaków, sygnałów, urządzeń zabezpieczających właśnie w przestrzeni administracyjnej. Brak którejkolwiek zależności tworzy próżnię prawną, czyli de facto znak nie istnieje prawnie. Nudum ius, nagie prawo. Mam nadzieję, że zainteresowałem Cię prawem drogowym i z ciekawością zajrzysz do kolejnych odcinków, odkrywając następne zagadnienia prawne, które obnażą w pewnych okolicznościach bezprawność wystawiania mandatów karnych.
Pamiętaj, kierowca świadomy nie tylko swoich obowiązków, ale również swoich praw jest kierowcą cennym na rynku pracy i wskazuje swoją wiedzą osobliwy kierunek rozwoju nowoczesnego drivera, który wykonuje swój zawód z pełną odpowiedzialnością. Jednocześnie nie pozwoli na czerpanie wymiernych korzyści przez inne osoby poprzez wykorzystanie swojej, niezgodnie oczywiście z prawem. W tym miejscu zakończę część drugą z kolejnych czterech. Obejrzyj wszystkie odcinki, które złożą się w całość tematu kontroli drogowej.